Jest! Jest! Złoty pierścionek. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Podejście dzisiaj numer dwa, kolejny dzień, kolejny wieczór. Z Emilką, z Andrzejem.
Witam. No, to jest zaczynamy.
Plądrujemy drugą stronę plaży. Zobaczcie, jakie fale, bardzo wysokie.
Coś wspaniałego, fajnie.
Morze Adriatyckie, plaża Lido di Venezia. Piękny widok, piękny widok. Wiatr jest duży, ale ciepły. Mamy piękny pierwszy sygnał, jeden euro. Bar- bardzo fajnie się zapowiada. dwa euro. trzy euro w jednym miejscu. Patrzymy dalej. Ale jazda, fajnie. trzy euro na starcie. Super, bardzo się cieszę. Zobaczcie, co ja tutaj znalazłem. Jest tu moneta i ona jest oklejona muszlą. Czujecie to? Niesamowite. Niesamowicie natura tu obdarzyła monetę. Prawdopodobnie pięć centów. Albo lir. To są liry. Czyli bardzo stara moneta. Jest oklejona muszlą. Ale jazda. Takiej jeszcze monety nie widziałem. Kolejny sygnał. I mamy tutaj monetkę Destrukta. W tym momencie nie jestem w stanie sczytać, co to mogło... A nie, już może coś widać. Dwa centy, ok. Dwa centy są. Piękny, mocny sygnał. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. Aż po uszach dzwonię. O, jest, dziesięć centów. Tak, tak, piękny sygnał. Jestem tu w takim szeregu parasoli. Tutaj są prywatne plaże tak zwane. One się ciągną kilometrami. Już tutaj mam pięć centów. Troszeczkę się tu pokręcę. Woda jest pięknie wzburzona. Powiem wam, niesamowity widok i niesamowity szum. Ja tu po prostu oddycham pełną piersią i ukojam swoje nerwy. Bardzo silny sygnał. siedemdziesiąt siedemdziesiąt trzy.
No i dziesięć centów. Super. Ach, ale mi się zaświeciły oczy. A to to tylko podkładka z nierdzewki. Nowy sygnał. I mam spineczkę do włosów. I po długim czasie skancerowany jeden cent. Piękny sygnał siedemdziesiąt sześć. Słuchajcie, jest przypływ, zaczyna mi tutaj zabierać. Trochę pola manewru, już pół plaży zabrało. Za chwilę podejdę. Zobaczycie to wysokość fal. Ale zacznijmy od tego pięknego sygnału. Mamy jeden euro. I to był ten sygnał piękny, tak? Tak, jeden euro wpadło kolejne. Mam tu coś, jakąś monetę. Oj, oj. Ale zzieleniałe. Co to może być? Zzieleniałe. dwadzieścia centów. Elegancko tu musiało to poleżeć. I kolejna monetka. dziesięć centów. Ale ładna, z takim liściem laurowym. Wy tego nie widzicie, a nie, to jakaś kobieta. Okej. Jest dziesięć centów. Miałem tutaj pod restauracją sporo śmieci. Tutaj znalazłem taki obiecujący sygnał trzysta siedemdziesiąt trzy. No jest. dziesięć centów. Fajniutko. I kolejny ładny sygnał. siedemdziesiąt pięć. Co to? Hmm. dwadzieścia centów. Bardzo ładnie. Sygnał siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć. Okej. Olmus. Pellegrio. Grino. Okej. Wineczko. Sygnał siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem. Czyżby dwadzieścia centów? Nie, jeden euro. To jest to. Nawet dosyć świeże. Jeszcze nie zniszczone. Super. Sygnał siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy. Ostatnia scena bez kamerki czołowej latarki. Ale za chwilę zakładam. dziesięć centów. Bardzo ładnie.
Czołówka założona, siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć sygnał. dwadzieścia centów. Elegancko. Taki miałem bardzo skaszeniony sygnał, nie chciałem go kopać, ale jednak tutaj jest bardzo mało sygnałów w tym miejscu i pokusiłem się o wykopanie i wyszło pięć centów. Kolejny destrukt mi tu wychodzi. Pięciocentówki, ale przód to jest po prostu jeden wielki rozpuch. Wszystko spuchnięte. Tyle z niej zostało. Ta strona ładna. dwa tysiące osiemnasty rok. Zwei eu... Co? Zwei Eurocent. Co to jest? W takim razie to nie może... Eurocent. Aha, okej, dobra. Dwa eurocenty. Dobra. Się zdziwiłem. No okej, jest. Nowy sygnał, dwadzieścia centów. Super. Chyba będę miał nową monetę. No i jest. pięćdziesiąt centów. Elegancko. Dzisiaj moje elegancko brzmi sto razy w tym filmie. Kolejny sygnał siedemdziesiąt siedem. Myślę, że to będzie pięćdziesiąt centów. Jest pięćdziesiąt centów. Ale tu jest jeszcze jeden. Euro! Ale fajnie. Dwie monety, jedna pod drugą. Euro pięćdziesiąt. Słuchajcie, ja tutaj cały czas w tym jednym rewirze chodzę. Pod jednym stoliczkiem. Mam kolejne pięć centów. Nie jest takie złe. Z Koloseum. Już troszeczkę puchnie, ale jest fajnie. Szukamy nowego sygnału. Co to? Coś dużego. Coś niewiadomego. To musiało być pięćdziesiąt centów. Tak. Raczej pięćdziesiąt centów. No spoczko. Nie, jest pięćdziesiąt, ale to nie będą centy, to chyba liry. Tak, bo to jest za mała pięćdziesięciocentówka. Okej, ale jest monetka. Piękny sygnał siedemdziesiąt pięć. Czyżby dwadzieścia centów? No jest dwadzieścia centów. Sygnał siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden. Chyba dziesięć centów będzie. Najpierw się do tego dobierzmy. No jest dziesięć centów. Nowy sygnał. Myślę, że też tu będzie dziesięć centów.
No jest. Hej, kolejne dziesięć centów. Elegancko. Sygnał siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem. Czyżby pięćdziesiąt centów? Tak. Nie myliłem się. Więc sygnał siedemdziesiąt pięć. Piękne dwa euro. To mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. Kolejne dwadzieścia centów. Ładnie dzisiaj idzie, ładnie. Chyba mam dwa sygnały. Jeden bardzo ładny, siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden i tu skaszaniony. Zaczynamy tutaj. Chyba dziesięć centów będzie. Jest dziesięć centów. A ten drugi skaszeniony będę szukał dalej. Mam tutaj sporą gromadkę dzieci. Nie wiem skąd się wzięli. Hello! Hello, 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 hello.
Hello.
I mam dwa euro.
Hello.
Patrzcie, kolejne dwa euro.
Oh my God.
Ale ładnie sypnęło.
È un retrato quello.
Ja, si, si, senior.
Si chiama Rocco.
Piona, piona. Zobaczcie ile dzieciaków.
Tanta batteria.
Sygnał na dwadzieścia centów.
Ha trovato qualcosa. Ti aiuto.
Ale mi się trafiło o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Signore, posso aiutarti?
Gromada dzieci. No, no, mów sobie, mały.
Ha detto no. Quante monete ci sono?
dwadzieścia? Nie.
Tanto. C'è.
To jest jakiś chyba lir.
Mettilo sulla, sulla. Vogliamo seguirlo.
Nie, jeden euro. Ein euro. Jest jeden euro. Sygnał siedemdziesiąt sześć, czyżby dwadzieścia centów? Tak. dwadzieścia? Nie, pięćdziesiąt. Bardzo ładnie. I tu mam jeden euro monetka.
Uh, che fortuna!
Jest! Jest! Złoty pierścionek. Złoty?
No nie wiem.
Jest. Ty też?
Ja, Andrzej jakiś taki znalazł. No.
Ale jazda. Czekaj, wyłączę detektor, bo mam zwarcie.
No.
Ale jazda. Dwa pierścionki w jednym miejscu. Jest punce, masz tu punce. W tym miejscu. Patrzę u siebie. Nie, u mnie jest chyba sześć metal.
Tak, sześć metalu już widzę. Kurde. Ale u ciebie może być pół, może być złoto.
siedemset. Na spokojnie się zobaczę w domu.
No, ale jest.
Ale to w tym samym miejscu, w tej linii. O tam gdzie Mika jest.
No. Ja tutaj i w tym samym miejscu, tak?
Tak, o tam gdzie Mika jest. Tak o, o w tym miejscu.
Okej, no w sumie w przejściu, nie? Ale wygląda zacnie.
Sprawdzisz na spokojnie w domu.
No pewnie. Ale jest. Patrzcie, patrzcie. Dwa euro. Elegancko. No zobaczcie, ja nie wierzę. Kolejne dwa euro. Ale się dzieje dzisiaj. No i widzicie, chyba na moją cześć, na moje pożegnanie puścili fajerwerki. Pięknie. Ja jeszcze tu chodzę, pochodzę między leżaczkami. Miałem piękną serię teraz, więc nie odpuszczę. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć. Jeszcze myślę, że z pół godzinki i lecimy. Cholera jasna. Kolejne dwa euro. Ale mam farta dzisiaj. Z jakimś Indiańcem. Nie wiem. Albo starszą kobietą w jakimś liściu na głowie. Słuchajcie, chyba trzy czy cztery już dwueurówki pod rząd. Tak mogę kopać. Nowy sygnał. <laughs> Jeden euro. Ale wspaniale. Wierz, wierzycie w to? Dwa euro kolejne. Czyli cztery euro pod rząd. cztery razy dwa euro pod rząd. jeden euro i znów dwa euro. Super. Niedługo kończę. Jeden z ostatnich sygnałów. Piękne pięćdziesiąt centów. Nowe możliwości. Nowe dwa euro. Czyli idziemy dalej. Niedługo kończymy, ale wpadają. Co tu mamy? dwadzieścia centów. Sio, sio. Dobra, witam Was serdecznie na podsumowaniu. Jak widzicie, tylko to znalazłem. Żartuję. Nie będziecie patrzeć odbicie w okularach. Dobra, jedziemy z podsumowaniem. Piękny dzisiaj dzień. trzydzieści pięć euro, siedemdziesiąt dziewięć centów, dwieście starych lirów, już to jest destrukt. Śmieci troszeczkę, połowa mniej niż ostatnio była. I ten pierścionek niestety odpustowy z szajs metalu. Jeszcze, jeszcze tylko nabąknę. Jak tam Emi poszło. Emi tutaj ma dwadzieścia euro z groszami, a Andrzej ma trzydzieści jeden z groszem. I ten pierścionek niestety też bez puncy. Żeśmy się najarali. Widzieliśmy zabrudzenie, myśleliśmy, że to punca, że to próba, a to nie jest niestety żadna próba, ale się świeci pięknie.
Dobrze, moi drodzy, moje wojaże już się kończą na wyspie Lido di Venezia. I sorry, że tak w negliżu. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas na moim kanale i widzimy się już na następnych wykopkach już w polu w Niemczech. Trzymajcie się ciepło, cześć!